Walcie się, gnoje!
Melduję straty w ludziach!
Dostaliśmy awans polowy!
Kontakt z piechotą nieprzyjaciela! Nie będziemy tu sterczeć.
Walczymy do ostatniej kropli krwi!
Strzelajcie, dzieci! Strzelajcie!
Niech żyje armia!
Nauczą się nas bać!
Spalić ich!
Nadjeżdża transporter! Główna droga!
Nas!
Wygraliśmy!
Kogo teraz zabijemy, towarzysz?
Środek się rozsypuje!
Gotowi!
Dość budowy!
Czas na nas!
Czas się chować!
Czyli
Granat! Kryć się!
Takie kulki to...
Drużyna w gotowości!
wróg po prawej! Oskrzydlają nas!
Sanitariusza też załatwi!
Potrzebni wam saperzy?
Kolejny wóz rozpoznawczy!
Zaczynamy budowę.
Jesteśmy w zasięgu wroga!
Za Stalina!
Czekamy na rozkazy.
Atakuje nas piechota wroga!
Budowania i wysadzania.
Nie żyje! Jesteśmy gotowi! Podpalić ich!
Obrywamy!
Granat zapalający!
Przybyły oddziały frontowe.
Odpowiedzieć ogniem!
Dotarli kolejni poborowi.
Granat!
Straciliśmy kolejne oddziały.
Czekamy na rozkazy. Gotowi!
Atakują nas!
Nie żyje!
Pod ostrzałem piechoty!
To ich czegoś nauczyliśmy.
Jakie zadanie dla...
Siły wroga zajmują strefę z zasobami. Wybrali śmierć.
Podpalić ich!
Kolejni poborowi do naszej dyspozycji.
Towarzysz! Kontakt z wrogiem! Kto chce być następny?
Niemieckie czołgi! Padnij!
Kontakt z wrogiem!
Kryć się!
Budują się nowe jednostki. Te czołgi nie mogą się równać z T trzydzieści cztery. Oskrzydlić je i odbić wzgórze.
T trzydzieści cztery.
T trzydzieści cztery w pełnej gotowości.
Da, T trzydzieści cztery wyrusza.
Pod ostrzałem z broni ręcznej. Da, T trzydzieści cztery
Dział pancerne wroga. Dorwaliśmy pancernych.
Już!
Tu T trzydzieści cztery.
Spadamy stąd! Saperzy meldują kontakt z wrogiem!
Atakuje piechotę.
T trzydzieści cztery jazda!
Namierzyli nas!
T trzydzieści cztery rusza do walki. Atakują nas oddziały wroga. T trzydzieści...
Wsiadajcie do czołgu! Poprowadźcie wojsko i zmiażdżcie wroga!
Rozwalić skurwysyna!
Czekam w gotowości!
Działo pancerne usunięte.
Dobrze buty zasznurujcie! Krew nieco żywiej popłynie.
Tu T trzydzieści...
Tracimy pojazdy.
T, T trzydzieści cztery wyjeżdża. Atakują nas oddziały wroga.
Kolejny trup.
Tu T trzydzieści cztery. Ruszam do ataku. T trzydzieści cztery gotowy do akcji.
T trzydzieści cztery w drodze.
Gotowa do działania.
Uwaga, załoga! Obrywamy!
Obrót! To chyba...
Cel! Piechota...
Na co czekacie, dowódco? Wykończcie ich!
Ostrzał nieprzyjaciela!
T trzydzieści cztery zgłasza się. Nie wkurwia się T trzydzieści cztery.
Kryć się!
Strzelają! Lekki pojazd mamy w głowie. Tu T trzydzieści cztery. Załatwić pancernych!
W zasięgu sztuka! Zbieramy się, kurwa!
To musi być obóz.
Armia Czerwona, wiele towarzysz. Czas na nas! Dotrzemy tam. W drogę!
Już... Już nóg nie czuję.
Tam, towarzyści, ogrzejemy się przy tym ogniu. Szkopy się chyba nie obrażą.
Straciliśmy kolejne oddziały.
Towarzyści, myślę, że wszyscy się ze mną zgodzicie. Odmrażamy sobie tu jaja. Ale przecież hitlerowcy również. E? Wykorzystamy przewagę, jaką daje nam pogoda i wypędzimy Szkopów z okolic Moskwy. Hm. Wycofali się na pozycje obronne gdzieś tutaj. Nasi zwiadowcy zajmą pozycję tutaj. Spotkacie się z nimi i udzielicie wsparcia, podkładając ładunki. Nie ma nas wielu, towarzyści. Nie dajcie się zimnu, ani wrogowi.
Rozwaliliśmy jednostkę pancerną!
Da. Katiusza czeka na rozkazy.
Ostrzał artyleryjski! Kryć się!
Gotowi? Złożyć moździerz! Wyruszamy! Załoga, wymarsz! Potwierdzam rozkaz wymarszu.
Czym wam pomóc? Dotrzemy tam. Kryć się!
Ponosimy straty!
Przybyły oddziały frontowe.
T trzydzieści cztery.
Kolejni poborowi do naszej dyspozycji.
Niech on się uchyli!
Wróg martwy. Strzelają w T trzydzieści cztery.
Zajebać ich!
T trzydzieści cztery zgłasza się.
Odpali, towarzysz! Strzela!
Zabić tych piechurów!
Kolejni poborowi do naszej dyspozycji.
Odwrót! Brawo, towarzysz kapitan! Ten rejon miasta jest już pod naszą kontrolą. To właśnie w Stalingradzie dotarło do mnie, że zaczynacie tracić zdolność dowodzenia.
Dlaczego? Bo nie posłałem oddziału na śmierć? Bo walczyłem z nimi ramię w ramię?
Dostaliście rozkaz! Wszyscy dostaliśmy!
Działo przeciwpancerne gotowe. Ładują pociski! Strzelam! Kontakt z wrogiem! Szanowni czołg zniszczony! Odbij! Działo przeciwpancerne zaczyna ostrzał.
Jesteśmy w zasięgu Pancera cztery.
Puścił na nas atak.
Pancerną rozwalić ten czołg! Pancerz cztery zniszczony!
Towarzyszy, dobra robota. Posiłki oczekują na wasze rozkazy.
Załoga wymarsz!
K W jeden zgłasza się. K W jeden potwierdza miejsce docelowe.
Dużo się nauczyłem jako komsomolec. To prawda, towarzysz Stalin by nie kłamał.
Tu nie ma tchórzy.
Nic lepszego Amerykanie nie mogli przysłać?
Nadciąga śnieżyca.
Ciężko się łazi z tym P T R S-em, towarzysz. Przeciwpancerni wyruszają. Drużyna z P T R S-em w drodze.
Lepsze to chyba odchodzenia.
Uważajcie na tym śniegu. Podkręcić grzanie, zimno jak cholera.
Łazimy i łazimy, nic tylko łazimy.
Wyruszamy.
Nie mogę oddychać.
Meldują, zajmujemy.
Wróg ma tylko dwadzieścia pięć punktów. Triumf jest na wyciągnięcie ręki.
Potrzebne wsparcie przeciw czołgom?
Transporter przyjął rozkaz przejazdu. Uwaga na śnieżycę.
W drogę!
Teren zabezpieczony.
Tak, towarzysz?
Da, gwardia melduje się. Karabin przeciwpancerny gotowy.
Nurt przewiduje nasze zwycięstwo. Nieprzyjacielowi zostało dziesięć punktów.
Oddział gwardii gotowy.
Spożytkują nawet kapitalistyczne pojazdy. Gdzie mój suchar? Prawdziwy Sowiet nie kradnie, towarzysz.
Obrona Moskwy była pierwszą bitwą, w której Z S R R udało się naprawdę przeciwstawić trzeciej Rzeszy. Operacja Tajfun utknęła w mroźnych śniegach końca roku czterdziestego pierwszego. Stolica się oparła, a Sowieci zaczęli swą krwawą drogę ku zwycięstwu.